Siemanko, ja jestem Krzyś. Witam was w kolejnym odcinku na kanale 8bitowcy. Dzisiaj jest ze mną
Natka Kratka.
I to jest kolejny odcinek z wbijania stylów do postaci w Fortnite. Woohoo. Dobra, dzisiaj wbijamy ostatnią postać, czyli Midasa. Niestety nie wpadłem na pomysł nagrywania tego, kiedy robiłem to do... No, TNT chyba nagrałem, ale nie wiem. Ale do Brutusa na przykład, no. Znaczy nie, TNT nagrałem chyba. Więc teraz robimy do Midasa. Zobaczmy, co tam trzeba. Znaczy ja wiem, tylko tak mówię, nie? Oczywiście trzeba wrzucić dwie złote bronie. I ten... Nie będę to robił na Battle Royale, ponieważ ciężko by było stracić tak dwie złote bronie. Ja wiem, że mógłby być parasolka i pistolet, ale my sobie pogramy na naparzance, bo to też działa. Tak więc daj gotowość. Też to zrobić cwaniaka. Dobra, i lecimy. Ogólnie, skoro to jest ostatni odcinek z tej miniserii, chciałbym, żebyście sami wymyślili, jaką serię chcecie następną z PlayStation oraz czy skoro teraz przez tego <clears throat> wirusa nie można wypowiadać jego nazwy, bo YouTube zbanuje. Niestety tak to działa. Przez tego wirusa ten nie może nikt do mnie przyjść, ani ja do nikogo, wiecie, takie. Więc czy chcielibyście ogólnie ten, chodź na farmę. Czy chcielibyście, bo nie, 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 nie na farmę, na zalew. Zmiana kursu. Na zalew. Czy chcielibyście Minecrafta z komputera? Tylko musiałbym mnie Clippero nauczyć, jak nagrywać z komputera. Bo Minecrafta na komputer mam, jakby się ktoś pytał, Minecraft Java Edition Premium. Więc myślę, że to będzie spoko całkiem.
Mam przecież, jak tu nie ma skrzynki, tylko wędka? Co jest? A to jest cały dach. O nie. O nie, to jest słabo. Ale przynajmniej tu jest piwnica, dobra. Uuu, niebieska Emma, ale ja chcę złote bronie. Co to ma być? Ja chcę złote bronie. Ech, kolejna wędka. Zamiast złotych mam szare. Okej, okej, okej. Ja zawsze myślałem, że to za tą ścianą jest, a to jest za tą ścianą, ta piwnica. Tak więc spoko. Są dwie skrzynki. I złota broń. Nie, fioletowy mini. I złota broń. Nie, tactical. Chociaż w sumie jak gram Midasem, to to jest złota broń. Czemu ona się nie odzywa? Halo? Halo, halo.
No.
O, się nie odzywałaś.
No, ja ci mogę jedną złotą broń dać.
Ja mam minigana.
No ja też mam złotego minigana.
Ja mam fioletowego, smutek. Nie mam żadnej złotej broni.
To mogę dać ci trochę mac ulepszyć.
Jeśli mnie było dotąd słabo słychać, to przepraszam, ale mikrofon miałem źle. To weź sobie tego.
To daj macy, to ci ulepszę tego minigana.
Już ci daję. Masz równe 200 tego. Czekaj.
Dzięki.
Jeszcze równe 200 tego. Okej. I tego mam tylko 157.
No to już mam 250.
W ogóle teraz przepraszam, ale muszę sobie rozplątać mikrofon. Więc nie będę nic mówił ani nic robił. Bo mi się zaplątał po prostu. Z tymi mikrofonami od PlayStation to tak jest. Okej. O nie, nie zdążymy do strefy. Nie mamy launchpada żadnego.
Trudno to jest naparzanka. To trzymaj i ci pokażę skrzynkę, gdzie to jest.
Dobra. O, widzę, widzę. Widzę dobrze, widzę wyraźnie. Dobra, mam to. Nie mam tu żadnych nade'ów, to się zabije.
Ja ze skuterka zatańczę, bo i tak dedniemy.
Okej. YouTube nie banuj za to, co zrobię. Dobra. O, zrespiłem się koło dwóch zrzutów, czaisz? Zrespiłem się obok dwóch zrzutów, które są obok siebie. Ty sobie weź tamtego, ja sobie wezmę tego.
Właściwie biorę to, że tylko gorzej jak ten bananek mi.
I au. Jej. A! Ktoś mnie zasnajpił. Znaczy, snajpi, ale nie trafił.
Ale łatwe fragi.
Są plecy? Nie wiem, ty miał kompletnie nie aima. Nie wiem, co to miało być. Dobra, ja sobie launchpadem polecę po następny zrzut. Okej, ping!
Ej, no kolejny zrzut, o co chodzi?
No to jest naparzanka.
No wiem, ale dopiero tutaj był zrzut.
To jest naparzanka.
No wiem.
Auk, weź sobie, ja już mam. A! Mech.
Aha.
To było całkiem słabe.
Dzięki za leczonko. Porobiłem dwóch typów ze złotego auga. Ja się tutaj bawię podkładkami. Aha, dobra. Nie warto było tego podjeżdżać, ale ja sobie od razu pójdę po zrzut. Ej, jak tutaj są blisko dwa zrzuty. LOL. O, i przy okazji tu jest typek. Elo. Aha. No można i tak.
Lol. Kurde, banan do mnie nawala.
Chyba zabiłem tego samego typka co przed chwilą i zabiłem mnie ten sam typek co przed chwilą.
Aha. Ciekawe, ciekawe.
Dobra, ten zrzut to moja ostatnia szansa. Aha, ty idziesz po ten zrzut, dobra. Co wypadło? Dobra.
A, okej.
Pomściłem cię.
To dobrze.
Mam full kewa. <clears throat> Dobra. Wykorzystam apteczkę, będę miał wolne miejsce w ekwipunku. Tak, widziałem tego bananka, nie musicie mi widzowie pisać w komentarzach, że jestem głupi, bo ten bananek był na widoku. Ale w ogóle chciałbym właśnie, żebyście w komentarzu napisali, czy chcecie tego Minecrafta z komputera na moim kanale. Bo szczerze mnie to ciekawi.
Minecraft jest fajny, ale mi się już znudziło.
Uuu, dzień dobry, panie RPG-u. Mam RPG. I będę dzieciakiem grającym z RPG na blisko.
XD.
Robiącym kamikadze. Aha. To było szybkie. Ja lecę po kolejne zrzuty. Zrespiłem się centralnie nad jednym z nich. No i jak ja lubię robić te całe... Chociaż nie wiem, czy można to słowo wypowiadać na YouTubie, ale całe ataki RPG-iem na blisko. Tak to powiem, żeby YouTube mnie przypadkiem nie zbanował.
Jeszcze drugi bananek jest.
Kurde, Skar z tego zrzutu wypadł.
Mam augę.
A mnie zabili.
I RPG!
Skar lepszy od auta.
Wiem. Gdzie jest bananek? Aha. Nikt nie zginął od tego RPG. By. Ty, bo wróg wygrywa. Ale dobra, to już nieważne. Zdobyliśmy ten strój do Midasa. Zapowiedziałem, co piszcie w komentarzach oraz piszcie też swoje komentarze. Bardzo lubię czytać wasze komentarze. I ja bym się z wami żegnał. Siemano, cześć. Elo.